Witam wszystkich. Po motorze aura wiosenna nas nie rozpieszcza i nie ukrywam, że na dworze jest zimno jak diabli. Nawet mam bramy dzisiaj pozamykane, bo naprawdę strasznie zimno wieje. Ale jednak klienci powoli już szykują się do sezonu letniego i dzisiaj mamy taką oto robotę. Cztery piękne felgi, fabrycznie nowe, aluski siedemnaście cali, siedem i pół cala szerokie. Do tego mamy nowe opony letnie Uniroyal, najbardziej popularny chyba rozmiar, jeżeli chodzi o siedemnaście cali. Jest to dwa dwa pięć cztery pięć. No i jak są nowe felgi, są nowe opony, muszą być takie ładne nowe wentylki z takimi chromowanymi tutaj dodatkami. No i oczywiście wiadomo, tutaj pyk, przyjdą takie e, naklejki na te kapsle. Także co, dzisiaj sobie to robimy. Składamy sobie ten komplecik. No i co, tradycyjnie, żeby nie przedłużać, zabieramy się do roboty. Wentylek już siedzi. Fajnie to wygląda z tym takim ala chromem, jakim jest pokryta tutaj e, ta przednia część felgi. Możemy brać oponę. Cyk. I zakładamy. No, pierwsza opona już siedzi. Pompujemy i wrzucamy na wyważarkę. Felga już na maszynie. Specjalnie przełożyłem stożek tutaj z wewnętrznej strony, tutaj na tą zewnętrzną, z racji takiej, że nie wiem, jakiej jakości jest tutaj ten lakier, ta powłoka na tej feldze. Wolałem tego nie testować, bo normalnie felgę dociska tutaj ten plastik. On jest już troszeczkę chropowaty i mógłby tutaj poczynić jakieś uszkodzenia na tym lakierze. Tak więc stożek elegancko poszedł sobie tutaj na tą stronę i dociskamy to bez najmniejszego jakiegoś tam, powiedzmy, ryzyka uszkodzenia tej powłoki lakierniczej. Dobra, kręcimy kołem i zobaczymy, jakie wyjdą nam wartości.
No i pięknie, wszystko ładnie się wyważyło. Lecimy z następnym kołem. Ostatnia felga, jak to mówi mój kolega Tomasz, a raczej opona <laughs> odziana. Wrzucamy ją zaraz też na wyważarkę. Jeżeli wyjdzie tak jak wszystkie poprzednie, no to naprawdę będzie piękna sprawa. Lecimy dalej. No i ważymy. No i jedna jedyna się znalazła, na której wyszło ciut więcej, ale ostatecznie nie ma tragedii. Zaraz to ładnie przeważymy i będziemy mieli komplet skończony. No i wszystko ładnie mamy przeważone. Ostatnie koło skończone. Tak, tak ten sobie komplecik wygląda już zrobiony na gotowo. Zostało jeszcze tylko powycierać tutaj pastę, która została na feldze. A same naklejeczki zostawię już klientowi, niech sobie naklei. Jako taką, że tak powiem, wisienkę na torcie. Także co, to było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. Widzimy się zapewne za jakiś czas przy jakiejś innej robocie. Ja już się z wami żegnam. Cześć.